Siemandero widzowie, z tej strony Tymek kropka P L, dzisiaj jest kolejny odcinek z miasta Tim Stim. Tak, dzisiaj pokażę wam, co się dzisiaj zmieniło na naszym mieście. Jak widzicie, e, na poprzednim odcinku, ale niestety nie mogę go wypuścić, bo był za długi troszkę. Byliśmy w Endzie, tutaj mamy wszystkie nasze dziwne łupy, które mi się udało zdobyć. To wszystko jest w tej skrzyni, więc widzowie, mam nadzieję, że ten odcinek bardzo się też wam spodoba, ale jak tamten poprzedni, to jeszcze dajcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i napiszcie komentarz, jeśli chcecie znowu więcej Minecraft. Jak widzicie, wreszcie ruszyliśmy tematykę z tym muzeum, troszkę tutaj jest, rzeczy jest. Mam w planach to podpisać, ale chyba poza kamerami. Dzisiaj, widzowie, możemy się zająć albo przeprowadzaniem wieśniaków do naszej wioski, albo znajdowaniem przyjaciela. Nie! Idziemy znaleźć przyjaciela. Mam akurat dwie etykietki, więc możemy iść w las. Hmm. Na świecie tu mamy las, tylko trzeba uważać. Bo skoro jest ten em, noc, to może być niebezpiecznie. To jest jakaś łąka. Co jest grane? Aha, to jest jakaś mała jaskinia. Koniec tego lasu? Serio? Jakby ktoś tak szedł i mówił, że, że chce pomocy i by zobaczył miasto, to serio się ucieszył. Tu jest jakiś las. Dobrze, widzowie? To my, widzowie, możemy lecieć sobie. Okej. Co? Messa? Już? Ja cię nie mogę, już Messę X D mamy. To my idziemy sobie tutaj. O, kol... O! Kopalnia! Nie no. Nie no, widzowie, chyba nie wiem. Widzimy się, jak znajdziemy przyjaciela już. A widzowie, tutaj, jak ten wilk wszedł do mnie do domu? To jest niewiarygodne, tylko muszę uważać, żeby mnie nie ugryzł woda. A. Mamy tyłe, e, nie, jak go, nie go nazwać nawet. Ale teraz... O kurde, widzę, teraz się przyłapaliście. Ja go zrespiłem. Przepraszam, po prostu ja nie miałem ochoty go tak długo szukać. Okej, to teraz możemy... Nie no, koty głównie mogą być na strychu. Nie, przepraszam, widzowie, nie. Nie, one powinny sobie tam chodzić. Tam jest ich miejsce. Takiego chcę.
Ile ty ryb masz, gościu? Napchanych w pupie. Ty idziesz do mnie. Hmm. No idź sobie. Mamy jednego szczura na strychu. No widzę, przepraszam, że to robię. Kotek, ty uważaj, a czekajcie, on, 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 on nie dostał obrażeń. Nie, ty idziesz tam. Ty będziesz chodził sobie tutaj po wiosce, kotku. Ale piękny obrazek. Ja chcę mieć co najwyżej koty chyba w trzech wariantach. Taki też. Dobrze, jeszcze ostatni kot. Mm, mm. Nie, ty chcę, chodź tutaj. Dobrze, kotek. Kotlecik, no. No idź, idź, idź. Czekaj. Co za... Nie no. Kot, przestań to robić, okej? Przepraszam, widzowie. Nie. A czemu? Nie no. Tak, szary. Mhm. O, tylko jedna ryba. Dobra, to widzowie, czas ich nazwać, ale już nie, nie, nie będziemy robić tego na odcinku, znaczy tutaj teraz tylko na cięciu. To widzowie, widzimy się znowu za chwilę. Nie, widzowie, tutaj właśnie są nasze zwierzęta. Rogalik, X D, fajnie. Śnieżka, też fajna nazwa. Teraz idziemy na, na tego, który będzie siedział na strychu, Szaruś. I na dole bardzo taki fajny, miły kotek, który tam będzie pilnował sobie w moim pokoju sobie. Chciałem go dać ogólnie tutaj do magazynu w Żabce, ale nie. Tutaj widzowie mamy Milusia, takiego fajnego małego kotka. Mam nadzieję, że tych ryb mi nie zje z akwarium. Nie zjesz tego? Mówi, że nie, nie zje. No to widzowie, mam nadzieję, ale ten odcinek był taki krótki, bo ogólnie nie wiem dlaczego, ale no dlatego, bo widzowie dzisiaj, my, dzisiaj na tym odcinku to by było, ale jo! Jak zobaczyłem tutaj, to zobaczcie, ile tutaj jest rzeczy. Tu gdzie mieszka Stylet Bowl, to w ogóle jest pusto. Tutaj nic nie ma. Zobaczcie widzowie, ile tutaj jest rzeczy. Tutaj, tutaj zbudowałem sobie. Oj, elytro. Części miasta też nikogo nie mam. W następnym odcinku możliwe, że na dzisiaj na kanale będziemy przeprowadzać e, villagerów do naszej wioski. Mam nadzieję, że widzę, odcinek się wam spodoba, a ja właśnie lecę się zderzyć z żabką i się z wami żegnam. Narka!